Czy zastanawialiście się kiedyś, na czym grają bezdomni? Jeśli tak, koniecznie obejrzyjcie ten film. Ja nazywam się Cezary Dominiak, a to jest 10 najgorszych stanowisk komputerowych, jakie tylko udało mi się znaleźć w internecie. Seria z najgorszymi stanowiskami wreszcie wraca po kilku miesiącach przerwy, także jeżeli chcecie, żeby wróciła na stałe, koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli jesteście nowi. Tymczasem lecimy z materiałem, który na dziś dla was przygotowałem. Zaczynając od miejsca 10, widać, że jest to stanowisko prawdziwego komputerowego entuzjasty. Żadna podkładka chłodząca pod laptopa nie wystarczyła, więc postanowił on chłodzić swojego laptopa wentylatorem biurowym. Jest to jakieś rozwiązanie, no nie ukrywajmy, na pewno spód jest chłodniejszy, niż gdyby tego wentylatora nie było. Poza tym laptopa mamy pięknie podwyższonego na dwóch pudełkach po chusteczkach, które sprawiają wrażenie, jakby miały się zaraz rozpaść. No i na laptopie, jak widać, bardzo nowoczesny system, czyli Windows 7. No nic tylko chwalić, naprawdę. Do tego szacuneczek za użycie Ethernetu, a nie jakiegoś tam biedackiego Wi-Fi oraz za zaklejenie kamerki, bo nigdy nie wiadomo, kto nas tam może szpiegować. No i przechodząc dalej, miejsce dziewiąte i przecudowny fotel gamingowy, na którym sam chciałbym usiąść, bo wygląda po prostu cudownie. Mamy tutaj peceta w bardzo dziwny sposób ustawionego, biurko o powierzchni roboczej jakiegoś ćwierć metra kwadratowego oraz monitor o rozdzielczości, uwaga, tutaj was zdziwię, Full HD. Wiemy już doskonale, że jest to stanowisko profesjonalisty, który wie, co robi. Najprawdopodobniej jest inżynierem, no i za bardzo nie dba o sprzątanie, bo na ścianach chyba widzę wilgoć albo pleśń, nie wiem, co to dokładnie jest. Może nie będziemy tego roztrząsać, bo jeszcze ktoś się z widowni zżyga, tymczasem przejdźmy do miejsca ósmego z Windowsem XP pięknie w pudełkowej wersji przedstawionym na biurku. Jest tu absolutny bajzel, z tego co możemy zauważyć. Miliard kabli wychodzi z szuflad ze skarpetkami. Mamy pada od PlayStation 3, monitor 4x3, do tego super ergonomiczną klawiaturę oraz myszkę, uwaga, z czerwonym gamingowym kółkiem. Jak czerwone, to pewnie szybkie i dobre, także ja uważam, że za gamingowe peryferia należą się dodatkowe punkty. Do tego meblościanka, która jest przedstawiona na tym stanowisku. Wiem, że się powtarzam, no ale nic tylko chwalić. Cudowny przedłużacz przyklejony do ściany chyba na taśmę dwustronną oraz o dziwo obudowa do komputera warta więcej niż 100 zł, czyli Zalman Z9. Jestem w szoku, no co mogę wam więcej powiedzieć. Na miejscu siódmym mamy dziś stanowisko prawdziwego gracza. Można to poznać m.in. po tym, że oprócz komputera gamingowego znajduje się tutaj również Xbox One. Dokładnie tak, moi drodzy, było kolegę stać. Do tego mamy tu przewodową klawiaturę, bo kto by w dzisiejszych czasach traktował poważnie bezprzewodowe peryferia, oraz piękny fotel chyba z kempingu zabrany. No generalnie cała masa pięknych peryferiów i najpiękniejsza gra, jaką można odpalić na świecie, czyli Minecraft na monitorze czy tam telewizorze. Nie wiem, po prostu uznajmy, że na ekranie kupionym pewnie w Lombardzie. Piękne stanowisko, dodatkowe punkty za ułożenie kabli, które po prostu świetnie wygląda. No i co? Lecimy dalej. Na szósteczce mamy dosłownie stanowisko ze złomu. Jestem z niego absolutnie dumny, bo żaden absolutnie bezdomny myślę, żeby się niego nie powstydził. Mamy tu bardzo wygodny fotel wyłożony w środku pianką, do tego taboret, gdyby bezdomny chciał sobie zrobić z kimś LAN party, Pięknie zasłonięte okno prześcieradłem oraz cała masa przydatnych rzeczy dookoła, jak na przykład talerz, jakiś stary notatnik, kilka pięciolitrówek wody oraz piękne napisy na ścianach. No po prostu ideał, sam chciałbym tam być, poczuć ten zapach, który towarzyszy temu stanowisku i chciałbym zobaczyć, w ilu FPS-ach odpala Minecrafta, a tymczasem miejsce piąte, gdzie nie starczyło najwyraźniej pieniędzy na obudowę, ponieważ wszystko jest pajączkiem tak zwanym spięte na biurku. Mamy ogromne głośniki, a jak ogromne, to znaczy, że dobre. Dodatkowo o dziwo, internet światłowodowy i naprawdę tutaj nie kłamię, widzę po prostu modem z podłączonym światłowodem, także no propsik, chociaż na biurku można by posprzątać. Jak widzicie, <laughs> zamiast jednej klawiatury mamy tu użyte dwie, żeby dwa razy bardziej zwiększyć skilla w grach typu Counter-Strike Global Offensive czy na przykład Word. Do tego listwa antyprzepięciowa, dodajmy, za więcej niż 40 zł. No szacuneczek po maksie, jeszcze pięknie podwieszony monitor do ściany, no i co mogę więcej powiedzieć oprócz słowa świetne. Miejsce czwarte przychodzi do nas z pięknym stanowiskiem zaprojektowanym pod najlepszą grę wszechczasów, czyli GTA San Andreas. No i jak widzicie, mimo że mamy tutaj do czynienia z graczem mobilnym, to postarał się on i zadbał o zamontowanie sobie klawiatury mechanicznej, prawdopodobnie z poprzedniego wieku, oraz myszy gamingowej. I szczerze mówiąc, naprawdę jest to totalnie komiczne, jak widzę starą jak świat klawiaturę mechaniczną podłączaną jeszcze po tym starym złączu PS2 oraz myszkę gamingową Logitecha, prawdopodobnie droższą niż ten telefon i klawiatura razem wzięte, ale szacuneczek za pomysł. USB OTG, jak widzicie, to naprawdę świetna rzecz, ponieważ można z nią robić takie niesamowitości. No i przyszła pora na stanowisko z miejsca trzeciego, którego właściciel najprawdopodobniej jest ogromnym fanem Counter-Strike'a, co sugeruje ta dużego kalibru, no jednak nie oszukujmy, broń powieszona na ścianie. Naprawdę mam teraz w głowie miliard żartów, ale boję się każdego z nich użyć, bo dostanę demonetyzację na pewno, jeżeli będę dalej o tym żartował, także po prostu powiedzmy, że stanowisko przecudowne, dwa monitory, mysz, klawiatura, no wszystko, co powinno być, jest, także nie mam jak źle ocenić tego stanowiska. Jeszcze energy, no nie powiem tego słowa, na dłuższe tutaj rozgrywki, mamy naprawdę piękne stanowisko. A teraz pora, moi kochani, na miejsce drugie, gdzie troszkę nie rozumiem, co się wydarzyło. Chyba autor naprawdę bardzo mocno chciał zbudować najbrzydsze stanowisko, jakie tylko można. Wszystko spięte w pajączka. Widzę skrawek klawiatury, którą przykrywają jakieś śmieci. Dwa napędy optyczne. Dysk 5 1/4 cala? Co? To jeszcze istnieje po Szczerze, czuję się, jakbym cofnął się z 15 lat. Naprawdę. Jak widzicie, mamy tutaj nie jeden, a dwa procesory na płycie głównej, co dodatkowo sugeruje, że jest to prześwietny setup. No i nic więcej mi nie zostaje, jak tylko ocenić go 10 na 10 i przejść wreszcie do miejsca pierwszego. A miejsce pierwsze zdecydowanie kojarzy mi się z Breaking Bad, ponieważ Walter oraz Skyler White bardzo lubili w fundamentach domu, czy gdzieś tam po prostu pod domem chować sobie pieniądze, a tutaj widać, że mamy pięknie schowane DIY stanowisko gamingowe, prawie jak z tego filmu Ziemniaka. No i widzimy, starczyło pieniędzy na biurko, na bardzo wygodne siedzisko, zapewniające komfort przez wiele godzin. Starczyło pieniędzy na nie jeden, a nawet dwa komputery.
Dwa monitory CRT, czyli najlepsze, jakie tylko mogą być, pamiętajcie o tym. No i co mogę tu więcej rzec oprócz tego, że jest to setup po prostu ponadczasowy i uniwersalny, jak to bym powiedział na języku polskim. No i dziękuję wam, moi drodzy, bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Jeżeli chcecie więcej bądź macie jakieś pytania, to zapraszam do zostawienia łapki w górę i wbicia na moją grupę na Facebooku LedyCDX. Myślę, że tam odnajdziecie się jako moi widzowie i publikuję tam naprawdę wiele fajnych rzeczy, update'ów i tak dalej. Także zapraszam, dzięki za oglądanie, mówił do was Cezary Dominiak, no i po!